Start.
Siódemka świętuje na filmowo.
I w to mi graj. Żyć się chce.
W sobotę Pacific Rim Rebelia.
Wkurzył się. I dobrze.
Maria Magdalena, premiera telewizyjna.
Pomagajmy ludziom jak on.
W świąteczną niedzielę Harry Potter i Komnata Tajemnic.
Harry Potter to dla mnie zaszczyt.
Szybcy i wściekli.
Nie mam gotówki, ale stawiam gablotę.
W świąteczny poniedziałek Piłsudski.
To jest kwestia woli.
Święta na filmowo w siódemce.
Trzeba wykorzystać wojnę do naszych polskich celów.
Organizację bojową traktuje jak swoje wojsko.
Wojna z Moskalami to w Polsce święto.
Prawdziwa historia.
Będzie skandal.
A niech będzie.
Nie dam ci rozwodu. Nie dam!
Marszałek, jakiego nie znaliście.
Polska idzie.
Na długo?
Borys Szyc, Magdalena Boczarska. Piłsudski. W poniedziałek o 21:40 w siódemce.
Wiesz co?
Licealistce podoba się zdolność.